Problem czystości miasta jest w Jeleniej Górze stale powracającym tematem. Nawet wygląd znajdującej się w ścisłym centrum starówki pozostawia wiele do życzenia. Z pomocą być może przyjdzie nowa maszyna mająca zadbać o czystość otaczających rynek podcieni.
City Ranger, urządzenie wielofunkcyjne służące do utrzymywania czystości między innymi w miastach, na rynkach, stąd też nasza obecność. To, co tutaj dzisiaj prezentujemy, to jest przede wszystkim jedna z funkcji tej maszyny, czyszczenie na mokro podcieni, coś, co tutaj spędza sen z powiek włodarzom miasta.
Urządzenie podczas pokazu przykuwało uwagę mieszkańców, hałasując, ale i czyszcząc, a to właśnie czystość ma być tutaj priorytetem. Jeżeli miasto zdecyduje się na zakup urządzenia, trafi ono do spółki MPGK zajmującej się utrzymaniem czystości. Wcześniej muszą się jednak odbyć rozmowy ze wspólnotami mieszkaniowymi, właścicielami podcieni.
Przy sprzedaży mieszkań, budynków podcienia zostały też sprzedane i teraz rozmawiamy, chcemy zachęcić wspólnoty mieszkaniowe, że my jako miasto weźmiemy na siebie ten ciężar sprzątania, ale żeby wizerunek Jeleniej Góry był troszeczkę inny, żebyśmy te miejsca, które nie do końca chcemy, żeby tak wyglądały, były czyste i zadbane.
Czy w Jeleniej Górze, podobnie jak w kilku innych miastach Polski, pojawi się miejski strażnik? O tym przekonamy się już niebawem po rozmowach ze wspólnotami.